Do jego budowy zużyto czterdzieści milionów cegieł i dwadzieścia sześć tysięcy ton stali. Kubatura budynku to osiemset siedemnaście tysięcy metrów sześciennych, a jego powierzchnia wynosi sto dwadzieścia trzy tysiące osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe. Przez plac budowy przewinęło się sześć tysięcy robotników radzieckich i cztery tysiące polskich. Mieści w sobie trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem pomieszczeń, a wystawiono go w ciągu tysiąca stu siedemdziesięciu sześciu dni. Wysokość wraz z iglicą to dwieście trzydzieści siedem metrów, natomiast bez niej tylko sto osiemdziesiąt siedem metrów i sześćdziesiąt osiem centymetrów. Ma czterdzieści cztery piętra, na trzydziestym, na wysokości stu czternastu metrów znajduje się taras widokowy, z którego przez sześćdziesiąt pięć lat istnienia giganta skoczyło osiem osób.
Mają rozmach.
Skarby Warszawy zapraszają do wysłuchania kolejnego podcastu. Jego głównym bohaterem będzie jedyny w swoim rodzaju Pałac Kultury i Nauki. Są takie prezenty, których nie można nie przyjąć. Obrzydliwy obraz od szefa, który ma zawisnąć w gabinecie, który otrzymamy po awansie. Będziemy na niego patrzyli osiem godzin dziennie, pięć dni w tygodniu. Obciachowa koszulka od pociech, z dumą założymy ją na rodzinne wyjście do parku. Podobnie było z ideą potężnego gmachu, który miałby stać się wizytówką i symbolem powojennej Warszawy. Pomysł ten powstał na początku lat pięćdziesiątych w umyśle samego Stalina, a w rzeczywistości Polski Ludowej to, co wymyślił władca bratniego Związku Radzieckiego, musiało się urzeczywistnić. Jak jednak mogło do tego dojść? Zniszczenia drugiej wojny światowej pochłonęły blisko osiemdziesiąt procent tkanki miejskiej. Niektóre dzielnice miasta były zupełną ruiną. Po podjęciu decyzji o odbudowie Warszawy architekci i urbaniści mieli ręce pełne roboty. Wielu z nich, bolejąc oczywiście z faktu, w jakich okolicznościach do tego doszło, błogosławiło możliwość stworzenia miasta wręcz od podstaw, według aktualnego, modernistycznego spojrzenia na architekturę. Odeszły w niepamięć całe kwartały tak znienawidzonej przez nich gęstej zabudowy z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, pełne ciasnych podwórek studni, które często już przed wojną przyprawiały o ból głowy ówczesne władze. Zaczęto kreślić śmiałe wizje Nowej Warszawy, część z nich zaczęto też realizować, aż nadszedł rok tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty, a wraz z nim socrealizm. Narzucono odgórnie styl w sztuce, w tym również architekturze. Określano go jako styl socjalistyczny w formie, narodowy w treści. Forma, wygląd i przeznaczenie budynków miały zostać podporządkowane interesom partii i ludu pracującego. Każdy obiekt miał stać się narzędziem propagandy. Narodową treść stanowić miały natomiast detale nawiązujące do dawnych stylów architektonicznych charakterystycznych dla Polski. Zaroiło się więc od monumentalnych realizacji, do których, często w karykaturalny sposób, doklejano narodowe treści. Tak wyglądała oddana do użytku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku Marszałkowska Dzielnica Mieszkaniowa z Placem Konstytucji. Tak wyglądać miał również pałac, idea powstania którego, jak już wspomniałem, zrodziła się w Moskwie w światłym umyśle chorążego pokoju.
Pomysł Stalina przedstawił w Polsce Wiaczesław Mołotow. Uprzedzony zawczasu o możliwości wystąpienia takiej propozycji naczelny architekt miasta Józef Sigalin dostał od partyjnej góry instrukcję, by bez specjalnego zdziwienia wyrazić zainteresowanie projektem. Ten fakt przekreśla legendy miejskie mówiące o tym, że mogliśmy wybrać pomiędzy pałacem a linią metra czy całym osiedlem mieszkaniowym. Warszawa miała od początku otrzymać w darze drapacz chmur podobny do tych budowanych w Związku Radzieckim. Miał powstać za radzieckie pieniądze, być wybudowany z radzieckich materiałów przez radzieckich architektów, inżynierów i robotników. To chyba dość symboliczne. Tak więc budujemy. Ale gdzie? Wbrew pozorom lokalizacja w centrum miasta nie była jedynym pomysłem. Zastanawiano się również nad obszarem Pragi i okolicami placu Unii Lubelskiej, w miejscu, gdzie dziś stoi wysoki gmach biurowo-handlowy. Do Moskwy jeździli polscy architekci, do Polski przybyli również Rosjanie, na czele z Lwem Rudniewem, który został głównym architektem projektowanego giganta. Co ciekawe, był on uczniem Leontija Benoit, którego dziełem był Sobór Aleksandra Newskiego, ustawiony na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku na Placu Saskim, jako symbol rosyjskiej dominacji nad Warszawą. Historia, jak widać, lubi się powtarzać. Ekipa Rudniewa wyruszyła w podróż po Polsce w poszukiwaniu narodowych treści, którymi nasycona miała zostać socjalistyczna forma budynku. Byli obecni między innymi w Krakowie, Kazimierzu, Sandomierzu czy Zamościu. Charakterystyczne detale dawnej zabudowy tamtych miast rzeczywiście przenieśli potem do nowo projektowanego budynku. Budynku, który nie od razu miał być aż tak wysoki. To akurat sprawka Polaków, a rzecz wyglądała następująco. Kolegium Polsko-Sowieckie udało się na praski brzeg Wisły i obserwowało stamtąd latający nad centrum Warszawy samolot. Wysokość, na jakiej się znajdował, dawała pogląd, jak bardzo w krajobrazie miasta wyróżniał się będzie wieżowiec. Polscy architekci, skoro już zostali obdarowani takim prezentem, zapragnęli, by był on jak najwyższy. Wielokrotnie przez radio nakazywano lotnikowi uniesienie maszyny, aż w końcu osiągnięto odpowiedni pułap. Klamka zapadła. W moskiewskich pracowniach powstał więc obiekt będący dla mnie kwintesencją socrealizmu. Rozbierzmy go na czynniki pierwsze. Sama część główna, blisko sto dziewięćdziesięciometrowa, smukła wieża, zakończona potężną iglicą i obłożona materiałem imitującym piaskowiec, do złudzenia przypomina przedwojenne drapacze chmur z Nowego Jorku czy Chicago. Sądzę, że jako osobny budynek broniłaby się do dziś. Niestety ze względów ideologicznych. Do tego projektu doklejono bardzo rozległe elementy w jego podstawie. Oglądany z góry na mapie czy planie wygląda jak rozgnieciona żaba. Budynek tak bardzo się rozlewa, że choć trudno w to uwierzyć, jest szerszy niż wyższy. To dlatego zagarnął tak wielką przestrzeń wokół.
Dodatkowo przyozdobiono go wspomnianymi wcześniej narodowymi detalami, na przykład attykami, które budowniczowie podpatrzyli na dachach kamienic Kazimierza, Zamościa czy krakowskich Sukiennic. Coś, co w tamtych obiektach było delikatnym zwieńczeniem, tutaj stało się gargantuicznym, ośmiometrowym klocem, wyższym nawet od wspomnianych kamienic. Dlatego właśnie P K I N bywa określany mianem snu pijanego cukiernika, który nadmiernie i bez pomysłu udekorował swoje dzieło. Socjalistyczną treść i przeznaczenie tego kolosa możemy dostrzec w samej nazwie. Bo czymże w dawnych czasach był pałac? Wspaniałym, bogato zdobionym budynkiem zamieszkiwanym przez warstwy uprzywilejowane, książąt, magnaterię czy burżuazję. W nowej rzeczywistości tę uprzywilejowaną warstwę mieli stanowić robotnicy i chłopi. Dla rozwoju kultury i nauki ludu pracującego budowano więc sowiecki podarek. Stąd wewnątrz swoją siedzibę miała mieć między innymi Polska Akademia Nauk, wiele placówek muzealnych i kulturalnych, teatrów, kin czy pałac młodzieży, w którym swoje zainteresowania mogliby rozwijać najmłodsi. Integralnym elementem budynku miała zostać sala kongresowa, która stała się miejscem nie tylko zjazdów Komitetu Centralnego P Z P R, ale była też świadkiem wielu niezapomnianych koncertów. Wśród nich był historyczny występ grupy The Rolling Stones w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. Wiemy już zatem, co i po co budujemy. Wiemy, że fundusze i materiały w większości pochodzą ze Związku Radzieckiego, podobnie jak część kadry robotniczej. Kadry na tyle licznej, żeby ją zakwaterować, wybudowano całe osiedle. Pamiątką po nim są drewniane domki istniejące do dziś na Jelonkach. W ich sąsiedztwie zresztą, na czas budowy, powstały tymczasowe fabryki, do których ze Związku Radzieckiego transportowano elementy potrzebne do budowy. To na Jelonkach je łączono, a na budowę pałacu transportowano często już jako większą całość. Sama budowa rozpoczęła się oficjalnie pierwszego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Teren, na którym miał stanąć Pekin, wcale nie był wówczas pusty. Część z blisko dwustu znajdujących się tu dawniej kamienic przetrwała choć fragmentarycznie wojenne zniszczenia. Do wielu z nich po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku powrócili ludzie. Wszystkie zniknęły, a zamiast nich w imponującym tempie zaczęła piąć się ku górze pałacowa wieża. Ogrom prac mogli zresztą na co dzień obserwować mieszkańcy Warszawy ze specjalnej drewnianej platformy, którą wystawiono od strony Alej Jerozolimskich. Pośpiech, brawura, a może też i inne przyczyny spowodowały, że w trakcie budowy zginęło szesnastu robotników. Ich ciała spoczywają na cmentarzu prawosławnym na Woli. W trakcie prac zmarł również pomysłodawca pałacu, Józef Stalin. Natychmiastowo podjęto więc decyzję, że będzie patronował ukończonemu gmachowi. Dziś świadczący o tym fragment napisu nad głównym wejściem do budynku jest dokładnie zasłonięty. W podobny sposób pozbyto się już pod koniec lat pięćdziesiątych nazwiska generalissimusa z jednej z rzeźb, które stanęły wokół. Przy sali kongresowej możemy zaobserwować posąg mężczyzny trzymającego w ręku księgę, na której wypisano trzy nazwiska: Marx, Engels, Lenin. Poniżej widoczne jest puste miejsce po czwartym.
Swoją drogą, to ten jeden z największych światowych zbrodniarzy miał zostać upamiętniony również pomnikiem, który miał stanąć właśnie przed pałacem jego imienia. Na szczęście do realizacji nie doszło. Dzięki śrubowaniu kolejnych setek procent norm, gigant był gotowy już na dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku. Rocznica uchwalenia manifestu P K W N to zresztą ulubiona data inaugurowania wszystkich inwestycji w dawnym systemie. Nowo otwarty gmach na zewnątrz i wewnątrz robił duże, przygniatające wręcz wrażenie. Kilka tygodni po inauguracji podziwiali go zresztą goście z całego świata, którzy zjechali do Warszawy na Festiwal Młodzieży. Na cały okres istnienia Polski Ludowej stał się jej symbolem. To przed nim stał podest, z którego co roku pozdrawiali tłumy partyjni przywódcy z okazji pierwszomajowych pochodów. To w Pałacu Kultury, a konkretnie w sali kongresowej w trakcie jedenastego zjazdu P Z P R w styczniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku zapadła decyzja o likwidacji partii. Skończył się w Polsce komunizm, ale pałac pozostał. Początkowo w czasach raczkującego kapitalizmu jego okolica przemieniła się w bazar, a obecnie z różnych względów jest gigantyczną, pustą przestrzenią, nad zagospodarowaniem której decydenci głowią się od trzydziestu lat. Być może, ze względu na swoją formę, Pałac Kultury już zawsze będzie stał na przeszkodzie w rozwoju centrum miasta. Ze względu na to i swoją polityczną przeszłość ma wielu wrogów. Dla wielu innych stał się natomiast symbolem stolicy. Nie ma chyba drugiego tak kontrowersyjnego budynku w całej Polsce. Muszę powiedzieć, że swoje argumenty mają na pewno obie strony tego sporu, dlatego zachęcam do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach. A może mają Państwo własne historie związane z Pekinem? Dziękuję za wysłuchanie tej opowieści. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału i obejrzenia wcześniejszych materiałów. Wiele informacji i zdjęć dotyczących Warszawy i jej historii publikujemy również na Facebooku i Instagramie Skarby Warszawy. Życzę wszystkim zdrowia, do usłyszenia w przyszłą środę i do zobaczenia na wspólnych spacerach po Warszawie. Oby jak najszybciej.